Przy tym wszystkim, co zmieniła pandemia, no to ono stawia ogromne wyzwania przed, przed właśnie tymi ludźmi, którzy są odpowiedzialni za to, żeby pracownicy w firmie czuli się dobrze, mieli świadomość, w którym kierunku ta firma zmierza, identyfikowali się z tym, byli lojalni. Wszystkie te metody, które polegają właśnie na wydawaniu poleceń i ich egzekwowaniu, moim zdaniem są skuteczne na, tak powiem, w bardzo krótkim czasie i na małą skalę. I te autorytety zbudowane, i to zresztą się w pandemii okazało, że właśnie ci, te, te szefowe i szefowie, którzy właśnie budowali tego typu relacje, w momencie, kiedy po drugiej stronie mieli pracownika, który w piżamie siedział w łóżku, tak, i y, mógł, tak powiem, tylko i wyłącznie jakieś podteksty sobie puszczać, co on sądzi o tych wydawanych poleceniach, że, że to wszystko się po prostu okazało nie, kompletnie niesprawne. Jeżeli chcemy y, y, mieć jakieś efekty, to po prostu nie ma możliwości innej niż współpraca z ludźmi, tak? Podział zadań, zaufanie, lojalność, to wszystko, co powoduje, że, że właśnie oni idą za, za, za tym liderem.
Cechy lidera, które okazały się być szczególnie istotne teraz właśnie po tym okresie pandemicznym, choć nie skupiałbym się na nim, tylko na tej zmianie, która nastąpiła w ostatnich latach w ogóle, to wydaje mi się, że uważność w pracy z zespołem, postrzeganie ludzi z ich potrzebami, z wyzwaniami, które przez nich stoją, przed nimi stoją, to jest rzecz, która wydaje mi się nieoceniona. Druga rzecz, która jest bardzo istotna, to jest pewna odwaga w działaniu, zdecydowanie i konsekwencja w tymże działaniu. To jest niesamowicie istotne, bo sporo zmian nie dochodzi do skutku tylko dlatego, że liderzy byli niewystarczająco konsekwentni. I trzecia rzecz, która dla mnie jest bardzo kluczowa, to bycie bliżej ludzi, e, trochę korespondująca z tą uważnością, ale z drugiej strony oprócz tej bliskości ludzi, patrzenie się na biznes, na otaczającą nas rzeczywistość jako coś, co można bezustannie zmieniać, co warto kwestionować, co warto podnosić, jakby, co warto obserwować stale i zastanawiać się, jak można robić lepiej.
I na tym tle też y, uważam, że właśnie kobiety, które no przez całe lata, tak, ze względu na to, że weszły bardzo późno na rynek pracy, że funkcje, jakie na tym rynku pełniły, by, były najczęściej właśnie funkcjami takimi usługowymi, powiem. I w związku z tym zmuszały je do słuchania, do współpracy, do, do właśnie tego wszystkiego, co dzisiaj już tak opisane w teorii pokazuje, że to są efektywne metody, że to jest czas kobiet.